Witam z Retro-Piwnicy. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek nie będzie zbyt długi. Po prostu chciałbym tutaj wymienić kilka kondensatorów na płycie. No i później tylko sprawdzić, czy płyta po tej operacji, po takim krótkim zabiegu oczywiście odpali. No bo aktualnie jest w takim stanie, że uruchamia się, to już sobie sprawdziłem. A chodzi tu o płytę ASRock K siedem V M dwa. Jest to płyta z sokietem czterysta sześćdziesiąt dwa, czyli tak zwany socket A. Mam tu aktualnie zamontowany tak testowo procesor Athlon X P tysiąc osiemset plus bodajże. No nie wiem, czy ten procesor ostatecznie tutaj zostanie, po prostu taki aktualnie sobie wziąłem, żeby ją przetestować. Płyta jest dosyć ciekawa, ponieważ posiada uniwersalne złącze A G P. Posiada możliwość podpięcia w zasadzie jednego z dwóch typów pamięci, ponieważ sam producent podaje informację na płycie, na P C B, żeby dwóch tych nie mieszać typów ramu, czyli D D R K i S D RAM. Oczywiście kondensatory postaram się zastosować tak już profilaktycznie, je wymienić i zastosować mniej więcej takich, o takich parametrach, jak tutaj powinny być. Z tego, co już widziałem, ktoś grzebał przy tej płycie. Tu ewentualnie, nie wiem, czy to będzie widoczne, są już ślady, że kondensatory przynajmniej dwie sztuki były wymieniane. No i one są tak naprawdę z różnej parafii. Brązowy, zielony, niebieski, no te prawdopodobnie są oryginalne. Także zechcę wymienić te trzy, plus dodatkowo profilaktycznie jeszcze te cztery sztuki elektrolitów. Pozostałe, te mniejsze, myślę, że wyglądają całkiem w porządku. Nie będę na razie ich ruszał, jest ich tutaj dosyć dużo na płycie. No mam nadzieję, że z nimi tam nic złego się nie dzieje. Tutaj te duże już takie troszeczkę są ruchome, wiadomo, płyta gdzieś tam do mnie trafiła z transportu. Różnie to bywa, różnie to jest zapakowane, jak coś wystaje, no to wiadomo, że zawsze gdzieś tam oberwie po drodze i takie już są ch-, chyboczące się na boki, więc lepiej chyba to wymienić. Także myślę, że ja tu sobie to na szybko ogarnę, jakieś tam minimalistyczne relacje z tego procesu gdzieś tam Wam ewentualnie podrzucę, tylko chwilowo. No i zobaczymy się na próbie odpalenia później. Zobaczymy, czy sprzęt przeżył, czy sprzęt da nam obraz. Oczywiście ta płyta posiada również zintegrowaną kartę graficzną.
Także nawet nie trzeba, nie trzeba do testów podpinać żadnej karty na A G P czy P C I, ale oczywiście wcześniej sobie sprawdziłem, że faktycznie zarówno na A G P, na P C I, jak i ta karta wbudowana, z każdej był obraz. Zatem można powiedzieć, że płyta prawdopodobnie jest w stu procentach sprawna, tylko wymaga takiego lekkiego serwisowania. Ok, w takim razie ja biorę się do roboty, no i widzimy się niedługo po wymianie tych elektrolitów. No i kondensatory już zostały wymienione. Spójrzcie, jak to teraz wygląda. Jest troszkę inaczej. Tutaj mamy rząd czterech kondensatorów, a tutaj również czterech. E, zatem ktoś zaraz powie, chwila, przecież tutaj były trzy kondensatory, dlaczego teraz są cztery? E, otóż, e, wykonałem też małą modyfikację przy okazji. E, już tłumaczę, o co chodzi. Otóż tutaj te cztery miejsca przewidziane przez producenta na elektrolity, one razem wspólnie tworzą taką dużą baterię kondensatorową. One są połączone równolegle, zatem, e, wstawiając cztery sztuki, e, tworzą taką pojedynczą, dużą, e, pojemność, jakby, jakby jeden wielki kondensator. E, zatem można zastosować mniej kondensatorów o wyższej pojemności, ewentualnie obsadzić wszystkie, ale o mniejszej pojemności. E, tutaj widziałem, że producent na zdjęciach w internecie, że ogólnie te płyty właśnie z trzema wychodziły. E, no i również u mnie były zamontowane trzy. E, nawet ta osoba, która wcześniej tutaj coś grzebała i wymieniła dwie sztuki, e, no to również wstawiła w te same miejsca i wstawiła, e, o tej sam, o tych samych parametrach, czyli trzy razy trzy tysiące trzysta mikrofaradów.
Wychodzi z tego, że cała bateria miała około dziewięć tysięcy dziewięćset mikrofaradów. No i ja nie chciałem wstawić tutaj mniej. Więcej troszkę wydaje mi się, że tu nie zaszkodzi, natomiast mniej nie chciałem dawać, z tego też powodu, że kondensatory te po trzy tysiące trzysta, jakie tutaj mam, są takie troszkę niższe, no bo nie chciałem takich wysokich łebków montować, które tu były. Od chociażby, które to były z tych. Tamte, co były wcześniej, były troszkę wyższe. Ja wolałem taki bardziej, taki no troszkę może o większej średnicy, ale niższy, żeby dać, żeby tak nie wystawały. Wtedy jest mniejsze ryzyko, że coś tam się zahaczy i urwie taki kondensator. Zatem ogólnie wyliczyłem sobie, że dam po dwie, znaczy dam dwie sztuki tych trzy tysiące trzysta tych grubasków, a do każdej takiej sztuki dołożę dwa tysiące dwieście, ponieważ nie chciały mi się zmieścić tutaj, jak przymierzałem po dwie sztuki trzy tysiące trzysta, po prostu tutaj one są tak blisko siebie, że nie da rady tych dwóch grubszych wstawić. Zatem u mnie wyszło ogólnie pięć i pół tysiąca plus pięć i pół tysiąca, razem mamy filtrację, tą, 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 ta wielka bateria kondensatorowa o pojemności jest jedenastu tysięcy mikrofaradów, tak mniej więcej. Było dziewięć tysięcy dziewięćset, więc wydaje mi się, że gorzej na pewno nie jest. Myślę, że to raczej tutaj w tym wypadku wpłynie na, na plus. Wiem, że jest sporo osób, które uważają, że nie wolno wręcz zmieniać na tego typu urządzeniach pojemności kondensatorów. No wydaje mi się, że tu akurat nie zaszkodzi. To jest takie specyficzne miejsce. Skoro producent taką wielką baterię dał, no to myślę, że można do niej delikatnie coś tam jeszcze dołożyć. Także za moment sobie to podłączymy. Oczywiście nie mam przygotowanych żadnych dysków, nie będziemy tutaj żadnego systemu instalować w ogóle, jeżeli odpali, bo mam nadzieję, że po tej wymianie odpali. Także przygotuję sobie kartę Compact Flash po prostu z dosem, no i jak odpali, no to zajrzymy na chwilę tylko do, do BIOSu, ewentualnie DOS odpalimy, zobaczymy, jak to będzie w DOSie widoczne. No i taki jest plan na ten odcinek. Zatem ja już tu sobie ogarniam stolik, uprzątnę co się da, podłączę zasilacz, wepnę ten procesor tysiąc osiemset plus, założę chłodzenie, kostki, moduły ramu, no i zobaczymy, czy to wstanie. A wy trzymacie kciuki, że oczywiście odpali.
Platforma już praktycznie w całości podłączona, gotowa do sprawdzenia, czy uruchomi się. Jak widzicie, procesor podłączony, zamontowany, zasilanie wpięte i to w takim miejscu, gdzie właśnie obok przybył ten kondensator, którego wcześniej nie było. No i jak widać, w niczym to również nie przeszkadza. Procesor oczywiście ten, co wcześniej wspominałem, Athlon tysiąc osiemset plus, zatem taktowanie to tysiąc pięćset trzydzieści trzy megaherce. Mamy dwa moduły po dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów pamięci D D R. No i podłączyłem się do zintegrowanego, tej, do tej karty zintegrowanej, do wyjścia V G A i tak spróbujemy sobie ten zestaw odpalić, ale oczywiście jeszcze najpierw mam przygotowaną kartę pamięci z D O S-em sześć dwadzieścia dwa. Już tutaj podpinam adapter, tylko jeszcze z zasilacza będzie potrzebne dodatkowe zasilanie do samego adaptera. Zatem już to podłączam. Dobra, no i jeszcze przycisk power, żebyśmy mogli odpalić maszynę. Dobra, zasilacz chyba jest pstryknięty. Ok, no to jak wybuchnie, no to trudno. Jak nie wybuchnie, no to mam nadzieję, że będzie wszystko działać po mojemu, tak jak ja to sobie to wymyśliłem. Zatem uwaga, próbujemy. No, chyba nic nie wystrzeliło, więc nie powinno być źle. No, jest obraz, no to <laughs> elegancko. Oczywiście BIOS miałem wcześniej skonfigurowany, bo tutaj już sobie sprawdzałem ten zestaw, tak jak wam wspominałem, jeszcze przed wymianą kondensatorów. Baterii nie wyjmowałem, więc wszystkie, wszystkie nastawy są takie, jak wcześniej wprowadziłem. Zatem może najpierw jeszcze wejdźmy do tego BIOSu, obejrzymy sobie, jak to tam jest widoczne. Już próbujemy tam się dostać. F dwa. Chyba nie... Z... Jeszcze raz. <laughs> Ja Del wciskam. A tu jest F dwa do BIOSu, ok. Za szybko, za szybki ten zestaw jest i... Weszło? No, dobra. Oczywiście data nie jest ustawiona. E, wersja BIOSu K siedem V M dwa BIOS P jeden trzydzieści. Tak to przynajmniej tutaj wygląda. Athlon rozpoznany X P tysiąc osiemset plus, oczywiście tysiąc pięćset trzydzieści trzy megaherce. E, tu akurat ciekawostka, no bo tą szynę F S B dla procesora to wybiera się zworką na płycie. Ona nie jest jakby ustawiana tutaj chyba w BIOSie, tylko jest zworka na płycie i tam sobie można wybrać, czy to ma być sto czy sto trzydzieści trzy megaherce. Oczywiście tu pomnożone razy dwa będzie. Dobra, total memory widzimy, że się zgadza. Mamy pięćset dwanaście łącznie, ale tam jeszcze jest zabrane dla, dla tej zintegrowanej karty graficznej, czyli tutaj chyba jest ok wszystko.
E, dobra, w dyskietek napędu nie ustawiałem, no bo oczywiście nawet nie podłączałem jeszcze tutaj. Em, tutaj oczywiście jest rozpoznany ten mój, e, adapter z kartą Compact Flash dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów. Dobra, przejdźmy dalej. No widzimy tutaj, w sumie tutaj chyba też da się to pozmieniać. Patrzcie, jest jakaś opcja manual, e, więc też dałoby się to, e, wymusić prawdopodobnie, e, pomimo że na płycie jest zworka, którą sobie przestawiałem. A pamiętam, że za pierwszym razem właśnie zgłosił mi się jako, e, tam coś, coś ponad tysiąc megaherców. E, ale zauważyłem, że ta zworka właśnie była w pozycji sto na płycie, przestawiłem i już wtedy zgłosił się poprawnie. Ja dobra, ja tutaj zostawiam jako auto, więc pra-, być może wtedy, jak ustawimy w BIOSie auto, być może bierze nastawy ze zworki. Nie wiem, jak to dokładnie tutaj działa. Widzimy, że pamięć też jest na auto, możemy sobie ręcznie wybrać dwieście, dwieście sześćdziesiąt sześć albo auto. E, A G P, tryb A G P, to jeszcze możemy dla, dla karty graficznej przydzielić coś tam więcej. No wiadomo, U S B, możemy sobie jeszcze tutaj troszeczkę pamięć podrasować, opóźnienia. Jakieś temperaturki, no procesor trzydzieści stopni ma akurat w tym momencie. Oczywiście, e, nałożyłem, e, pastę termoprzewodzącą, więc może akurat ten procesor tutaj zostanie na tej płycie, sam nie wiem, bo jakoś tak dobrze odpala. <laughs> No niestety tutaj Bartony, e, nie są wspierane, a miałem taką chrapkę, że może tutaj właśnie Bartona dwa tysiące pięćset by zamontować, e, no ale, e, tutaj raczej nie odpali. No i tak to ten biosik sobie nam tutaj się prezentuje, A M I BIOS, więc coś tam pewnie delikatnie może i by się dało nawet tu podkręcać, ale ja chyba raczej nie zamierzam. Ogólnie ta płyta mi się podoba z tego względu, że jest tutaj, e, to uniwersalne A G P. No ciekawa też jest ta zintegrowana grafika, chociaż z niej i tak bym raczej nie korzystał, ale zawsze warto by to przetestować. E, w takim razie dajmy jeszcze raz res-, reset. E, wejdźmy do tego DOSa, zobaczymy tam tylko na chwilę jakieś N S S I, jak to zobaczy. No i pewnie będziemy kończyć ten odcinek, który chyba, chyba zakończony będzie powodzeniem, sto procent powodzenia. Operacja wykonana, nawet pacjent przeżył, o dziwo. Dobra, jesteśmy już tutaj w folderze util, zatem standardowo N S S I na początek. Pyk, wykryty Athlon X P tysiąc osiemset plus, tysiąc pięćset trzydzieści trzy megaherce, koprocesor wbudowany. Widzimy, że karta graficzna rozpoznana jako S trzy i faktycznie tutaj jest jakaś S trzy. E, także nawet ma W E S E w wersji trzy zero.
Pro Sa-, Savage, Savage, nie wiem nigdy jak to się czyta. Ósem, w wersji ósmej. No niestety z tego, co wyczytałem gdzieś tam na internetach, no to, e, ta, ten, ta, ta karta, ten, ten układ, e, nie wspiera tego starego A P I od S trzy, czyli S trzy Metal. E, także szkoda, bo tutaj można by fajnie niektóre gierki stare poodpalać właśnie w tym, e, w tym trybie, chociażby Unreal Tournament. No ale, e, raczej to chyba nie pójdzie. Dobra, co my tu więcej mamy? Jakąś tam wydajność nawet można by sprawdzić. E, Alt B, C P U. O proszę, na sam koniec dobiło. E, pokonaliśmy Athlona X P tysiąc czterysta sześćdziesiąt siedem megaherców, który miał. E, dobra, czyli to jaki to mógł być? To, to był jakiś, e, tysiąc, tysiąc siedemset, tysiąc sześćset plus? Nie wiem, co to za wersja była. Może tysiąc siedemset. Okej, tutaj na maksa. No to spodziewałem się, że pewnie w koprocesorze również będzie na maksa wydajność, ten paseczek, oczywiście. No, także wydajność całkiem przyzwoita. A gdzie by tu jeszcze coś sprawdzić? Speeda dwieście odpalimy. No, elegancko. Tutaj tych znaków na milisekundę dużo. Okej. No i standardowo, jak już jest dosik odpalony, no to e, trzeba oczywiście DOSBencha tak szybko zapuścić. Zobaczymy, czy to S trzy, ten układ chociażby, e, będzie w stanie w Quake'u jedynce e, uruchomić poprawnie rozdzielczość sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt, bo to zawsze sprawdzam. Także standardowe kilka teścików tak na szybko. Dwójeczka, zobaczymy, ile będzie, e, tych punktów, tych klatek tutaj chyba. Oj, będzie dużo, sześćset sześć, sześćset sześć przecinek osiem. Elegancko. To chyba najwyższy wynik, jaki do tej pory odnotowałem, bo do tej pory to był chyba pięćset coś najwięcej, ile mi się tam udało wykręcić na jakiejś maszynie. E, dobra, szósteczka to z kolei test na zgodność. Czy będzie wszystko poprawnie wyświetlone? Czy będą paski jakieś? No, wydaje się, że chyba nawet poprawnie. Zobaczymy, ile tutaj klatek. Czy będzie więcej niż czterdzieści, czy nie będzie więcej niż czterdzieści. Jeszcze chwila. Może nawet ten układ się do DOSa nadaje. pięćdziesiąt pięć tam chyba z kawałkiem coś pokazuje, czyli elegancko. E, no i dobra, no i jeszcze ewentualnie sobie tylko, e, strzelimy Quake'a, a oczywiście w najniższej rozdzielczości, czyli będzie dużo F P S-ów, oraz zobaczymy, czy poradzi sobie z sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt. Najpierw C. Sprawdzamy, ile tu tych klatek będzie, ale raczej, raczej ponad stówę i to grubo ponad stówę powinno być. O, dwieście dwadzieścia cztery, no ponad stówę. <laughs> No i teraz trudniejsze przed nim zadanie, bo mało kart sobie radzi poprawnie tutaj w tym teście akurat. Sporo, sporo kart przekłamuje i jakiś inny tryb wyzwala zamiast sześćset czterdzieści. Zatem sprawdzamy, literka E. No i mamy pięknie sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt. Tu pewnie będzie mniej tych klatek, ale też może być koło stówki. sto czternaście. No, super. Wszystko działa. Ta karta S trzy nawet wydaje się całkiem zgodną być z dosem. Nie wiem, czy tu jeszcze coś więcej ewentualnie, jak, chyba że jakieś gierki tutaj mam. Zaraz muszę zerknąć. E, gry. Na szybko Wolfik czy odpali? Odpalił. Oczywiście dźwięku tutaj nie mam żadnego skonfigurowanego, no bo ten kodek, co jest nawet na płycie, to i tak pod dosem zapewne by nie zadziałał, czyli tutaj wszystko ładnie. E, co tu więcej sprawdzimy? E, Super Frog, czy nie będzie mrugał na dole czymś tam przy monetach, bo na razie się ładnie wszystko odpala. Patrzymy na sam dół. Dobra, i tutaj gdzie jest to, ten wskaźnik monet, jak on się porusza, nic nie mruga. Elegancko, elegancko. Pełna zgodność na razie z tymi moimi tytułami, które sobie wymyśliłem zawsze do sprawdzania. Mario, czy tutaj będą jakieś dziwne przeskoki ekranu, czy ich nie będzie? Obraz ładniutki. Żadnych zakłóceń nie ma. No, nawet jakiś tam dźwięk się wydobywa. No nie jest źle. Ten Mario tak na, na szybszych komputerach zawsze tak dziwnie trochę działa. E, najlepiej chyba odpalać go po prostu właśnie na jakimś Pentiumie, takim na Socket siedem. E, tam obraz jest najbardziej płynny, no ale tutaj też e, jak na tak szybki sprzęt, no to wydaje mi się, że jest dobrze. Na niektórych kartach to jest takie rwanie, dziwne przeskakiwanie obrazu. Tutaj też nie jest idealnie, ale, ale jest to akceptowalne w tym wypadku. Co tam więcej mamy? Commander Keen to będzie chyba najtrudniejszy test na zgodność. Tutaj może ta karta już nie wytrzymać, zaraz zobaczymy. No, no nie wiem, czy będzie dobrze. Na razie jest, przynajmniej kolorystyka jest poprawna, ale czy... A może? A może jest chyba ok. Złaź z tego.
Jest całkiem dobrze. Dużo kart tutaj dziwacznie działa w tej grze. A na tym produkcie od S trzy dałoby nawet radę tu grać. No, aż się zdziwiłem, że Commander Keen tak ład-, ładnie tutaj dogadał się z tą kartą. Tutaj już raczej nie powinno być więcej problemów. Jeszcze, jeszcze ewentualnie tylko Gianę na szybko odpalimy, chociaż nie ma, nie ma dźwięku, nie będzie, e, nic słychać. No, ale tu jest w porządku. Ładna płynność, ładne scrollowanie. Nie ma się do czego przyczepić, no. Oczywiście ten sprzęt, e, nie nadaje się za bardzo do DOSa, jest za szybki przede wszystkim. E, można by tutaj kombinować coś i go spowalniać, no bo da się na pewno. No ale inne będzie raczej jego przeznaczenie, skoro ma tak fajne A G P, no to myślę, że można mu tu jakąś fajną kartę za-, zapodać, ewentualnie coś na tym potestować. E, płyta nadaje się teoretycznie do zainstalowania czy to Windowsa dziewięćdziesiąt osiem, czy jakiegoś Millennium. E, nie musi to być koniecznie dwa tysiące albo X P. E, także chociażby nawet to pięćset dwanaście ramu, które tutaj zamontowałem, to już by, e, było taką wielkością poprawną dla Windowsa dziewięćdziesiąt osiem i śmiało można by pewnie teraz tylko podpinać jakiś dysk, jakiś napęd i zapuszczać instalkę. Dobra, sprzęcik wydaje się sprawnie, e, sprawnie działać. Wymiana kondensatorów przebiegła, e, bez jakichś tam większych utrudnień. No i co najważniejsze, płyta dalej działa poprawnie. Jest troszeczkę teraz, e, ta, e, ta bateria kondensatorowa o wyższej pojemności. Tam sobie oczywiście w międzyczasie też sprawdzałem te przejścia, e, multimetrem, czy, czy te, czy te pola są połączone. No i wychodziło mi, że faktycznie, e, wszystkie te cztery tutaj kondensatory miały przejścia pomiędzy, e, pomiędzy właśnie plusami, no masą wiadomo. Mm, także wychodzi na to, że to jest taki, tak, taki jeden wielki bufor, e, dla C P U pewnie. No wiadomo, tu, e, tutaj były standardowo sześć przecinek trzy wolta. Pewnie to jest na linii właśnie, e, zasilania procesora. Ok, w takim razie dzięki za oglądanie tego odcinka i do następnego. Hej!